Cześć, ja jestem Filip i od roku uczestniczę w nauce elektroniki w mojej szkole. Na tym kanale chciałbym Wam pokazać, jak piękną pasją jest mój przyszły zawód i w ogóle czym się zajmuję, co robię. Aby Was dobrze wprowadzić do tego pięknego świata, chciałbym zacząć od projektu, którym się zajmowałem. I jest to projekt o nazwie Hert-Mryk. Uwierzcie mi, jest o czym słuchać. Dobra, co w ogóle będę robić? W moim przypadku postawiłem na mruganie diod. Jest to prosta wizja, którą każdy zrozumie i każdy będzie mógł coś wynieść z tego, co zrobiłem. W moim przypadku postawiłem na wzór serca. Jest to prosty wzór, którego nie da się zepsuć. Jest po prostu przez każdego lubiany, przez każdego znany, idealny do takich projektów. I przy okazji można go zmieścić na małych rozmiarach, na czym też mi bardzo zależało. Płytka nie może być duża, bo po co mam tworzyć ogromne urządzenie, które będzie, nie wiem, takie i będzie służyć do, nie wiem, mrugania diod zamiast wybuchania Marsa. To nie ma sensu, żeby robić duże urządzenia, które będą <laughs> robić małe rzeczy. Skupmy się na tym, żeby wszystko było jak najmniejsze, jak najlepsze i przy okazji miało swoje cechy takie wyróżniające się. Sercem naszego układu będzie oczywiście multiwibrator stabilny, tak jak jest na miniaturce. Czemu? Jest to idealny układ do takich projektów, który ma w sumie nie najlepszą nazwę, ale do tego przejdziemy też później, w zasadzie działania. Naprawdę nie ma się czego bać, jest to prosty układ, który bardzo łatwo zrozumieć, chociaż też tutaj nie będę wchodzić w ogromne szczegóły, dlatego jeżeli ktoś będzie chciał go zrozumieć w pełni, to albo polecam pójść na inny odcinek, albo czekać, aż wypuszczę dedykowany materiał tylko i wyłącznie multiwibratorowi astabilnemu. Im więcej będzie po prostu odzewu, że chcecie coś takiego, tym większa szansa, że coś takiego powstanie. A teraz przejdźmy do zasady działania. Jak już mówiłem wcześniej, sercem naszego projektu będzie multiwibrator astabilny, ale muszę troszeczkę chociaż wytłumaczyć, na jakiej zasadzie on działa i co on w ogóle robi, jakie sygnały generuje i to w sumie tyle. Nie będę za bardzo wchodzić w szczegóły, opowiem tylko i wyłącznie o podstawach generowanego sygnału, więc osoby, które są tutaj tylko i wyłącznie dla fanu, bo nie mają co robić, będą się dobrze bawić, a osobom uczącym się współczuję, bo używane przeze mnie skróty myślowe nie są dobre do nauki. Dobra, wracając do multiwibratora stabilnego, jest to układ złożony z paru kondensatorów, rezystorów i tranzystorów, gdzie ich ilość jest czysto podyktowana tym, do czego sam multiwibrator będzie używany. W moim przypadku będą to cztery rezystory, dwa kondensatory i cztery w sumie tranzystory, chociaż można powiedzieć, że to są tylko dwa tranzystory. Sam układ generuje sygnał prostokątny. Co to znaczy? Wyobraźcie sobie, że jesteście słabo opłacaną pomocą hotelarską w hotelu. Waszym zadaniem jest otwieranie drzwi wtedy, kiedy ktoś przychodzi koło nich, tylko że klienci waszego hotelu przychodzą co określony czas, powiedzmy co sekundę. W takim przypadku nasz sygnał prostokątny jest wyrażany tym, kiedy drzwi się otworzą i kiedy drzwi się zamkną. Można powiedzieć, że otwarcie to będzie nasz sygnał wysoki, czyli blisko zasilania, a zamknięcie to będzie nasz sygnał niski, blisko masy samego układu lub jak kto woli potencjału ujemnego, chociaż nie za bardzo tu mamy o, o nim mowę. Potem możemy to bardziej rozwinąć. Multiwibrator generuje takich sygnałów dwa, tylko że jeden jest odwrócony w fazie o sto osiemdziesiąt stopni. Co to znaczy? Jakbyście sobie wyobrazili, że macie tego naszego pomocnika hotelarskiego, to nie jest jednak on jeden, tylko są dwaj.
Ale kiedy jedne drzwi się otwierają, czyli jeden pomocnik hotelarski je otworzy, to drugi pomocnik hotelarski zamyka swoje drzwi, przez co jeden sygnał jest dokładnie odwrotny do pierwszego sygnału. Co to nam w ogóle daje? W naszym przypadku tylko i wyłącznie to, że możemy zasilać różne części naszego układu w określonym momencie. Nie musi być to ciągle zapalone całe serce, możemy na przykład zapalać je, jak w moim przypadku, tylko jedną połowę, potem drugą połowę, co daje taką, można powiedzieć, że wizję bijącego serca, chociaż tu było czysto założenie wyglądowe. Tu nie ma żadnej analogii, ale ważne, że to dobrze wygląda. Do całego układu postanowiłem, że dodam też coś swojego. W moim przypadku postawiłem na możliwość regulacji natężenia i częstotliwości całego układu przez dodanie dwóch potencjometrów. Jeden będzie na liniach ładowania kondensatora, a drugi będzie na liniach zasilania diod L E D. Na jakiej zasadzie to w ogóle miałoby działać? Diody L E D po prostu, kiedy będziemy powiększać im rezystancję, będą słabiej świecić, a kondensator powinien się wolniej ładować przez sam fakt tego, że ładuje się z większą rezystancją. Oczywiście przez to, że to jest rozwiązanie moje i musiałem je dodać własnoręcznie, nie znalazłem nawet czegoś takiego w internecie, musiało się okazać, że coś nie będzie działać, ale o tym powiem trochę później, żeby wam teraz nie mącić w głowach. Jedyne, co musicie pamiętać z całej zasady działania, to to, że multiwibrator astabilny generuje dwa sygnały. Jeden jest odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni, a obydwa są prostokątne. I to pozwala nam zasilać dwa różne rzędy diod L E D niezależnie od siebie. Jest to bardzo duże udogodnienie, jak chodzi o całą rozpraszaną moc i inne takie, chociaż miałem nie wchodzić w szczegóły, więc już zamykam mordę. Dobra, przechodząc do wykonania, jest to w sumie najtrudniejszy i najbardziej żmudny element całego projektowania elektroniki. Nie zrozumcie mnie źle, samą elektronikę uwielbiam projektować, jednak sam fakt tego, że muszę wycinać, kleić, nie wiem, używać innych klei, wybierać materiały, inne takie, gdzie ja po prostu chcę, żeby sobie mrygały diody, jest najgorszym, co może być i strasznie tego nie lubię, zwłaszcza że tutaj wszystko może pójść nie tak i zawsze wszystko pójdzie nie tak. Nigdy nie miałem obudowy, która po prostu jak chciałem ją zrobić, to automatycznie zaczęła iść dobrze. Dlatego kolejne obudowy, których będę używać, raczej będą kupione, tak jest po prostu łatwiej, zwłaszcza że one kosztują parę złotych za coś, co normalnie bym robił po parę godzin. Wiem też o jednym projekcie, który będzie musiał mieć wykonaną własną obudowę, albo bardzo dobrą kupioną i będę wam mógł o nim opowiedzieć już niedługo, a jest bardzo imponujący i naprawdę warto czekać. Materiałem, z którego korzystałem podczas projektowania samej obudowy, była pleksa. Jedyny powód, dlaczego wykorzystałem w ogóle pleksę, to fakt tego, że mam jej sporo z jakichś tam drzwi i innych takich, zawsze się gdzieś znajdzie i to jest w sumie jedyny plus całego tego materiału, bo jest ona twarda, jest ona gruba, łatwo pęka i w ogóle jedyny fakt, który jest z nią dobry, to to, że łatwo nawet w niej wiercić i nawet dobrze się klei, ale to jest dosłownie wszystko, co jest z nią związane, co jest dobre. Jeżeli ktoś zna lepsze materiały, które można dostać, nie są drogie i w sumie się nadają do takich obudów, bardzo chętnie się do nich dowiem. Sekcja komentarzy w tym momencie jest wasza. Zasada wykonania jest w sumie bardzo prosta. Bierzemy tą pleksę, zaczynamy ją ciąć, potem jak już jest wycięta na poprawne części, kleimy, robimy otwory, wkładamy elementy I wszystko już jest złożone. Praca, która by przy dobrych lotach zajęła może dwie godziny. Problem jest tylko taki, że tutaj zawsze coś pójdzie nie tak. Najpierw zaczynamy ciąć tą pleksę, to potem się okazuje, że jednak elementy, które wycięliśmy, powinny być lekko dłuższe albo lekko krótsze. Z lekko krótszymi nie ma takiego dużego problemu, zawsze się po prostu przytnie, ale jeżeli są lekko dłuższe, no to radź sobie sam, no nie wiem. Jedyne, co możesz w tym momencie zrobić, to po prostu wyciąć je jeszcze raz, gdzie mi się to zdarzyło niestety, więc zmarnowałem dobry kawałek pleksy, który mógł zostać użyty do innej obudowy. Potem, kiedy już zaczynamy kleić tą obudowę, to oczywiście jakbyśmy mieli klej, to nie ma żadnego problemu, ale kiedy klej się kończy w połowie klejenia, to trzeba iść do sklepu. Kiedy pójdzie się do sklepu, to nagle się okazuje, że twojego ulubionego kleju nie ma, jest tylko jakiś inny i on w sumie nawet nie działa dobrze, ale nie ma tamtego kleju, który chciałeś, więc radź sobie sam. Wszystko tutaj idzie źle, nie da się tego zrobić w ogóle bez żadnych problemów. Największym problemem w sumie było to, że nie miałem narzędzi do robienia otworów, które na szczęście już teraz mam, ale w tamtym momencie, kiedy próbowałem zrobić otwory, musiałem prosić mojego ojca o pomoc, żeby zrobił mi parę głupich otworów do głupiego projektu, gdzie teraz w końcu mam jakiekolwiek narzędzia, których mogę do tego użyć. Wcześniej była to po prostu katorga, chociaż nadal uważam, że robienie obudów to najgorsza część całej elektroniki, bo nie masz nic związanego z elektroniką, po prostu się wycina kawałki materiału, a potem się je klei. Tu nie ma żadnej filozofii, tu nie ma nic, co jest po prostu przyjemne. To jest po prostu żmudna praca nad głupim kawałkiem materiału. Najgorsze w całym robieniu akurat tej obudowy jest to, że efekt końcowy nawet nie był zadowalający, bo myślałem, że dobrym pomysłem jest dodanie zawiasów na rogach obudowy tak, abyśmy mogli ją otwierać. Jednak są tam potencjometry, więc możliwość otwierania jej bardzo by ułatwiła ich zmianę, bo nie mogę ich wyjąć poza obudowę, by były po prostu za duże. Chociaż potem wpadłem niby jak to zrobić, ale już było na to za późno. Więc jaki był problem? Kto normalny ma malutkie zawiasy do malutkiej obudowy, żeby je zamontować i w ogóle wtedy być bardzo szczęśliwym człowiekiem? Znaczy, ja wiem, kto ma. Ja mam, ale mam je dopiero po tym, jak dowiedziałem się, że będę ich potrzebować. Bo kiedy już sam projekt robiłem, to wtedy tych zawiasów nie miałem. Więc jak wykonać projekt bez czegoś, czego się potrzebuje? No nijak. Więc musiałem zacząć szukać. Znaleźliśmy małą szkatułkę, która w ogóle nie wiem skąd była. W tej szkatułce był bardzo malutki zawiasik, którego mogłem tam użyć. W ogóle bardzo podobny do tych, które kupiłem. Ale jaki był kolejny problem? Jak już wcześniej wspominałem, nie miałem narzędzi do robienia otworów. Jedyne co było, to wiertarka mojego taty. Więc jeżeli chcemy zamontować coś, co jest tak małe, przez otwory, które będą ogromne, bo najmniejsza średnica, jaka mogła wejść w tym momencie do wiertarki, to były trzy milimetry, to jest po prostu niemożliwe i to było pewne Że coś musi pójść nie tak. Cały zawias postanowił sobie, że będzie krzywy. Jest dosłownie nie do użycia. Cała przednia część lata tej obudowy. Jestem tak mocno niezadowolony z pierwszej wersji, że to jest po prostu szok. Nie dało się zrobić jej gorzej. Chociaż muszę przyznać, że wersja na drugi termin po zakupieniu zawiasów jest naprawdę zadowalająca. Chociaż jeżeli mam być szczery, zawiasy, które kupiłem, które kosztowały około dziesięć złotych za pięćdziesiąt sztuk, nie są czymś, co mógłbym polecić. Jeżeli ktoś je tutaj zobaczył i postanowił, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby je kupić, naprawdę mocno odradzam, bo śrubki, które są w zestawie, są naprawdę okropne i nie są one do używania. Głowy tych śrubek za każdym razem się wykręcają. Dosłownie nie da się ich wkręcić tak, żeby przynajmniej trzy z czterech, których użyjesz, się nie zepsuły. Jest to najgorsza część, jaką po prostu mają te całe zawiasy, bo oprócz tego są naprawdę dobrze wykonane. Po prostu ktoś bardzo mocno przeoszczędził na tych śrubkach, co jest dla mnie całkowicie niezrozumiałe, bo produkt byłby dobry. Dla mnie to jest po prostu chore. Przechodząc do innych problemów niż cała obudowa, jednym z nich była największa wada multiwibratora stabilnego, czyli fakt tego, że regulacja jego częstotliwości i natężenia nie należy na pewno do tych, które bym mógł powiedzieć, że są proste i są przyjemne. Sam multiwibrator stabilny ma bardzo dużą wadę. Kiedy zmieniamy natężenie na linii, na której akurat ja miałem diody, zmienia się też częstotliwość układu, bo sam tranzystor wymaga mniejszego wzmocnienia, przez co dłużej działa na jednym naładowaniu kondensatora. Jest to ogromna wada, która sprawia, że całość jest bardzo trudna do sterowania. Jak chciałem rozwiązać sam problem i dlaczego wcześniej mówiłem, że dodam możliwość sterowania tym? Postanowiłem, że zamiast robić to na jednym potencjometrze, tak jak miało być na samym starcie, żeby regulować tylko i wyłącznie częstotliwość, a tam natężenie to już jest inna kwestia, dodam dwa potencjometry, które będą zmieniać i częstotliwość, i natężenie. Opcja, która wydaje się najbardziej logiczna ze wszystkich. Niestety okazało się, że jak regulacja natężenia światła działa bardzo dobrze i nie ma z nią najmniejszych problemów, jak w sumie teraz widać na ekranie, to regulacja częstotliwości nie działa wcale i powód niedziałania jej jest dla mnie niezrozumiały i nie jest to kwestia, którą sam mogę wytłumaczyć, dlatego sekcja komentarzy jest dla Was. Jeżeli ktoś ma pomysł, dlaczego to nie działa i potrafi to wytłumaczyć w logiczny sposób, bardzo będę wdzięczny, bo to na pewno jest wiedza, która mi się przyda do kolejnych projektów, dlatego jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, bardzo chętnie zobaczę jego wiadomość w komentarzach. Jakby ktoś się mnie zapytał, jak w ogóle podsumuję cały projekt, którym był Hert-Mryk i czy w ogóle jestem zadowolony z tego, jak on wyszedł, to bym odpowiedział, że nie ma czegoś takiego, że jestem zadowolony albo nie jestem zadowolony. Pewnego dnia zamiast sadzić marchewkę, będę pewnie sadzić rzepę, ale przestając mówić jak jakiś bardzo znany mędrzec, mogę powiedzieć tylko i wyłącznie tyle, że sam projekt był bardzo dobrym wstępem do roku szkolnego, który teraz zacząłem. Nie był on skomplikowany, nie był on trudny, ale jak widać nawet w bardzo prostych projektach da się znaleźć jakieś problemy, które będą sprawiały, że projekt nie będzie w pełni zadowalający. Zwłaszcza jeżeli mówimy o obudowie, której nie jestem fanem i nigdy nie będę raczej lubić ich wykonywać. Jestem osobą, która uwielbia się bawić elektroniką A nie bawić się w wycinanie kawałków pleksy. Uważam to za po prostu największą wadę elektroniki, ale do tego może przejdziemy w kolejnym projekcie, który raczej będzie wymagać takiej odbudowy, chyba że kolejność projektów się zmieni, to wtedy dopiero w następnym, następnym projekcie. Ale na pewno się on pojawi i będzie on taki, że na pewno Was ukontentuje, więc radzę zostać, bo naprawdę warto. Mimo wielu problemów, które miałem z tym w ogóle całym projektem i mimo wielu błędów, które popełniłem podczas projektowania nawet i tak prostego układu, chciałbym powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, jak on wyszedł, zwłaszcza z wersji ostatecznej, która po prostu wygląda genialnie, zwłaszcza patrząc na te zawiasy, które zostały dopiero później domontowane. Jedyne, co Wam mogę jeszcze przekazać, to dziękuję, że w ogóle wytrwaliście do tego momentu, bo jest to naprawdę imponujące, patrząc na to, że to jest mój pierwszy film i mam nadzieję, że będzie ich więcej i że na pewno wytrwacie w kolejnych filmach i że nie będę zanudzał. To w sumie tyle. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście oglądając to i mam nadzieję, że widzimy się za miesiąc. Do zobaczenia.